Rob Cross i typ na jego wygraną z handicapem dał nadzieję, że te Mistrzostwa Świata w darcie pozwolą mi trochę zarobić, więc znów zaglądamy do Alexandra Palace, ale także gdzie indziej w Anglii, a konkretnie na piłkarskie boiska, bo kolejna seria gier w Premier League już za moment. Sprawdźcie moje typy na piątek.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
A typujemy niezmiennie w PZBuk i niezmiennie też kod promocyjny ZAGRANIE daje Wam możliwość zdobycia zakładu bez ryzyka na kwotę 1000 zł, a także freebetu na 5 dyszek. Szczegóły tej promocji, tej oferty powitalnej niezmiennie także na zagranie.com, gdzie już teraz Was odsyłam, a zachęcam także do zostawienia subów na naszym kanale i łapek w górę pod tym filmikiem, jeśli zbierzemy ich 10, czyli dosyć niewielkie wyzwanie, to na ten rok jeszcze coś wynajdziemy, bo jeszcze jeden dzień w roku nam pozostał. A dzisiejsze typy rozpoczniemy od meczu darterów, który zapowiada się naprawdę elektryzująco. Wicemistrz świata, który doczekał się po wielu, wielu latach w końcu telewizyjnego tytułu, a więc Michael Smith stanie w szranki z Joe Cullenem, który ma ochotę na sprawienie niespodzianki i moim zdaniem nie jest to wcale niemożliwe. Od razu zacznę może od mojego typu, a to jest mniej niż 8,5 rzuconych maksów przez Smitha z kursem 1,86. Ktoś powie, że powinienem się popukać po czole, bo to przecież maszynka do rzucania 180, ale ta maszynka w ostatnich meczach się zacięła, jego forma w Ally Pally wcale nie jest jakaś wybitna. Wygrana z Raffertym niby przekonująca, bo tam 3-0, nie oddał żadnego lega, ale jego rywal nie dojechał na to spotkanie, średnia 82 pokazuje, że młody Irlandczyk z północy po prostu się w tym meczu spalił. Smith miał w tym meczu 3 maksy, a w trzeciej rundzie w spotkaniu, gdzie wywinął się spod topora Martina Schindlera w 7 setach, rzucił tylko 6 maksów, kopiąc dalej po tej historycznej wygranej w Grand Slamie, pierwsza runda finałów Players Championship i porażka 5-6 z Richie Madhouse'em i tylko 3 maksy. Widać tutaj pewną zależność, no i myślę, że po tej wygranej w Grand Slamie troszkę się Bully Boy nam rozluźnił, no i myślę, że też rozluźnili się bookmacherzy, bo przy tej linii 8,5 chyba trochę zaszaleli, no i stawiam, że Michael Smith nie poszaleje tym razem też na tej potrójnej dwudziestce. Teraz przenosimy się już na piłkarskie boiska i na spotkanie Liverpoolu z Leicester. Tutaj typuję więcej niż 2,5 gola i kurs 1,44 to jest taki idealny na dokładkę do tego dubla. Dwa mecze The Reds po mundialowej przerwie, najpierw EFL Cup i porażka 2-3 z City, a w lidze już wygrana 3-1 nad Aston Villą. Widać, że Liverpool nie zapomina, jak się strzela bramki, wciąż gra ofensywnie.
W tym bardzo krótkim okresie Salah 2 gole i asysta. No jest tutaj potencjał na to, że tych bramek troszkę padnie. Jak spojrzymy sobie na średnie obu ekip, no to w obu przypadkach mamy średnio 3,3 gola na mecz. W tym sezonie Premier League obie drużyny już w tym sezonie 10 razy grały na poziomie plus 2,5 gola w meczu, z czego Liverpool 4 ostatnie mecze z rzędu. Trzeba też przyznać, że Leicester jest chyba dość łatwym celem dla napastników. To aż 28 straconych goli, tylko 4 ekipy mają więcej wpuszczonych bramek. Gdyby Darwin Núñez do tego, co sobie stworzył w ostatnim meczu z Aston Villą, dołożył trochę szczęścia, też zresztą w meczu z City, no to tutaj może być tych bramek naprawdę dużo. Dla Lisów po 0-3 z Newcastle to może być kolejny bolesny wieczór w tym sezonie. A mojego dubla to 2,62 po połączeniu tych dwóch zdarzeń. To z kolei przy stówce wkładu może nam przynieść w razie powodzenia 231 zł. Pamiętajcie o łapkach w górę, a zobaczymy się też wtedy jutro.